Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym dniu i w kolejnym vlogu. Będzie to taki vlog bardziej zakupowy, ponieważ w ostatnim czasie nieco mi się pokrzyżowały plany, ale mam nadzieję, że i taki Wam się spodoba. A tutaj witam się z Wami, jak widzicie, tym oto przepięknym kwiatuszkiem. Nie ma jak zacząć dzień od pożywnego śniadania. Ja bardzo lubię serek wiejski i tak ostatnio z nim trochę kombinuję. Tym razem zrobiłam serek wiejski z ogórkami, przyprawiłam koperkiem, pieprzem ziołowym, odrobiną soli i czosnkiem niedźwiedzim. Powiem Wam, że śniadanie wyszło całkiem, całkiem fajne i smaczne, przede wszystkim smaczne. A tutaj pieką się już bułeczki i dość mocno się upiekły z jednej strony. I oto takie wyszło śniadanko. A na wieczór polecam jakąś fajną, ulubioną knajpkę i spędzenie tego czasu w miłym towarzystwie. Tak jak to właśnie było u mnie. Bardzo serdecznie Was zapraszam do dalszego oglądania. To teraz tak na szybko Wam pokażę zakupy z Rossmanna, a później z Dealza. Tutaj opaska beżowa z takimi niby perełkami. Teraz właśnie na wiosnę to nawet wolę nieraz założyć opaskę jak czapkę. Albo jak mam takiego koka u góry, no to też czapka nie bardzo, wtedy opaska jest idealna. Dwa płyny na zapas do higieny intymnej z Joop. I to są te dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego i naprawdę je polecam. Tutaj dwa dania takie na szybko, one naprawdę mają bardzo fajny skład. Sos słodko-kwaśny, kurczak, ryż, trzysta sześćdziesiąt kalorii, ma jedno takie opakowanie. Jestem głodna jak wilk i nie mam czasu teraz gotować. Tak więc to akurat będzie dla mnie, dla mojej córki. Kostki, które już Wam ostatnio polecałam. Kostki rosołowe, warzywne, też z bardzo dobrym składem. Mój ulubiony dezodorant z Adidasa. Batonik Energy. O, i to jest ten właśnie krem orzecho-, z orzechów laskowych. Już Wam pokazywałam, że kiedyś kupiłam w sklepie ze zdrową żywnością. A można go kupić w Rossmannie i nawet był dwa złote tańszy. No to teraz zakupy z Dealza. Płyn do płukania tkanin. Tym razem wybrałam taki bardzo delikatny, bo ostatnio mam jakieś skórne problemy i unikam tych perfumowanych. Zobaczymy, jak się ta sprawa potoczy dalej. Czy będę mogła wrócić do tych perfumowanych, co mi się tak bardzo podobają, czy nie. Ale powiem Wam, że ten też bardzo ładnie pachnie. Ryż.
Gnocchi, też do takiego szybszego obiadu. Bardzo fajne makarony mają w Dealzie. I takie zwykłe i ryżowe. Krówki, cała paka krówek. To są akurat mleczne krówki. Takie, nie wiem, chyba na walentynki jakaś seria wyszła. Bo dużo było właśnie takich słodyczy w pakach takich dużych. Makaron, słuchajcie, powrót do dzieciństwa. Takie różne jakieś, tu są chyba samochodziki, ciuchcie, lokomotywy jakieś takie. Dla dzieciaków. Były trzy ostatnie saszetki karmy dla kotów Rafi, więc wzięłam wszystkie te trzy smaki. Masło orzechowe, kawa Nescafe Classic rozpuszczalna. Takie małe ciasteczka, herbatniki mini. I te są akurat z czekoladą z tyłu, a są też takie, wiecie, bez czekolady. I tu są takie podkłady dla piesków, dokładnie dla szczeniąt, ale ja akurat potrzebuję dla naszego pieska, bo się ostatnio trochę pochorował. I zdarza mu się na legowisko posikać, więc muszę mu wyścielić to legowisko takimi wkładami, bo cały weekend było na okrągło prane legowisko, jak nie legowisko to koce. Więc myślę, że dopóki nie wróci do pełni zdrowia, mam nadzieję, że wróci, to takie wkłady się przydadzą. Tak samo jak takie chusteczki do mycia zwierząt domowych. Tu widzicie, piesek, kotek. Ja to też potrzebuję dla pieska. To będzie zapewne vlog taki zakupowy, bo będzie trochę tych zakupów. Trochę już było. I zamówiłam sobie, bo na święta, znaczy nie tylko na święta, ale akurat tak mi się skojarzyło ze świętami. To jest rant taki do pieczenia ciast albo tortów. Jak widzicie, on się... Możecie sobie taką wielkość, jaką chcecie tutaj wyregulować, bo to się da i poszerzyć, i zwęzić. I do tego jeszcze takie klamry domówiłam, żeby to spiąć, żeby to się na pewno dobrze trzymało. To jest taki rant do blachy, to jest bardzo fajne na taką blachę, jak macie. Zazwyczaj są w każdym piekarniku takie blachy. To dajecie i super są ciasta proste z masami, wszystko tak idealnie wygląda. I to jest fajne, bo zamiast kilku blach w różnych wielkościach to można kupić takie, taką jedną, ten rant cały. I możecie to dopasować do swoich potrzeb, do takiej wielkości, jaką chcecie. To jest pierwsze takie. Akurat mam pewne ciasto na myśli i nie tylko jedno. Tutaj dokupiłam te zapinki, bo tam ktoś pisał, że lepiej sobie dokupić, że to, co tutaj jest, to może nie trzymać za bardzo.
I idą święta, idą porządki. Magiczne gąbki. Zastanawiałam się nad takimi, co było chyba tam, nie wiem, dwadzieścia pięć tych gąbek. Ale one tak tanio wychodziły i zastanawiałam się, czy, czy one na pewno będą takie skuteczne. I tutaj tych białych jest dziesięć w takim woreczku. To był taki zestaw. I pięć takich czarnych, już do takich, wiecie, mocnych zabrudzeń, jakichś na przykład przypalonych garnków. Tak więc to do porządków wiosennych albo wiosenno-świątecznych. I teraz jeszcze będzie, będą zakupy z sinsay. Zakup sinsay jest to kurtka bomberka. Ona jest taka trochę ciepła, ale na pewno nie na zimę, raczej teraz jak wiosna się będzie do nas zbliżała dużymi krokami. Taka standardowa bomberka. Postaram się jak nie dzisiaj, to jutro to wszystko zmierzyć i pokazać. I ona kosztowała, nie wiem, czy tu będą ceny, czy wam będę podawać chyba, bo tu nie ma cen i nie mam, nie mam, nie mam, <laughs> To wam będę ceny gdzieś tutaj wypisywała, bo nie ma tutaj przy tym cen. Tutaj kieszonki na zatrzask. No, to jest taka ta standardowa bomberka. Ona nie jest jakaś długa, bo są też takie przedłużane, ale ta to jest akurat z tych krótszych, rozmiar M. Czapa, idzie wiosna, ja czapę kupuję. Nie no, mi się wydawało, że to jest taki inny trochę materiał, taki cienszy, a brakuje mi właśnie tych cienkich czapek. Wszystkie mam takie grube. No może poza jedną. Ale okej, przyda się. Sweterek czarny. Fajny, bo na zamek. Ale to musi córka zmierzyć, bo to jest dla niej. Widzę długie rękawy. On jest taki króciutki. Na zameczek. I też rozmiar M. I to jest taka bluzeczka z takiego prążkowego materiału, rozmiar M, różowa. Bardzo ładny kolor, taki odcień różu. Tutaj jak zawsze te ceny są pourywane, jak się zamawia przez internet. I miałam w koszyku eskę, ale tak długo się nie mogłam zdecydować, czy chcę, czy nie chcę, że ktoś wykupił i mi z koszyka ją zabrali, że tak powiem. Więc zamówiłam M-kę, zmierzę, zobaczę, czy było warto, trzy. Odeślę z powrotem. No i słuchajcie, bardzo potrzebowałam golfiki. Ja nie mam żadnych golfików, a ja jestem taki zmarzły, że jak mi w szyję zimno, to jest źle. A nie zawsze chcę, albo nie zawsze mam apaszkę taką, która by mi akurat pasowała. I zamówiłam, ale to jest akurat taki brudny róż.
W takim brudnym różu golfik, on jest taki cieniutki. Cieniutki materiał. I drugi golfik, oczywiście moje ukochane paski. Ja nie wiem, od lat uwielbiam paski, wszystko w paski. Do znudzenia. Ale fajny, bo jest taki czarno-biały. Nawet bym powiedziała, że to jest nie taka biel, tylko to jest bardziej kremowy kolor. Tak w kamerze to widać, że to biały, tak bardziej się świeci. Ale tutaj to jest bardziej taki beżowy. I jeszcze na końcu taki dodatek za pięć złotych. Opaska do włosów. Czarna. Czarna, no tak wygląda, jakby była aksamitna. No. I tutaj jest taka węższa, wiecie, taki supełek ma jakby. Odpięłam tą metkę. No i to jest taka zwykła opaska, widzicie tutaj. Do włosów. No i sweterek prezentuje się tak. On tutaj, jak mówiłam, ma zameczek. Taki dekolt. No i jak spodnie są z takim średnim stanem, to brzuszek jest trochę na wierzchu. Ale jak się jest młodym i ma się płaski brzuch, to jak najbardziej. A rękawek fajny, długi. No i to jest ten pierwszy golfik w paski. Tylko jak go tak zmierzyłam, on jest taki dość obcisły, to myślę, że jednak w rozmiarze większym byłby lepszy. Ja nie wiem, jak te modelki. Jest napisane, że mają metr siedemdziesiąt osiem, czyli są dużo wyższe ode mnie, a mają rozmiar S. A to jest, to, to jest S K albo tamten jest S K, nie pamiętam. I taki mi się trochę krótki wydaje. I obcisły. Ja chyba bym się lepiej czuła w rozmiarze większym, ale ogólnie to jest fajne. Jakbym coś na to założyła, no to lepiej byłoby. Kurteczka, bomberka. Bardzo fajna. Rękaw idealny.
Cofnij się trochę do tyłu.
No. Gdzie jest te kwiatki? Fajna jest, one mi się kojarzą z tymi flayersami, co kiedyś były, tylko one jeszcze tutaj miały chyba kieszonkę czy coś. Były pomarańczowe pod spodem. To mi się tak kojarzy. Także kurteczka jest ok, tylko wiadomo, nie do tych spodni z tymi jakimiś tu wisiorami. No a ta bluzeczka z kolei to chyba jednak lepsza byłaby S K. Tu ręka wszystko super. Tu też jak najbardziej, długość ok. Tylko tutaj, tu się tak trochę zwija. Tu by trzeba było mieć chyba większy biust, o, wtedy byłoby super. Tak jak Wam mówiłam, ja miałam S K, ale mi ją zabrali z koszyka, więc wzięłam M K, tak żeby sprawdzić, przymierzyć. Ale chyba byłabym bardziej za S K. Zresztą możecie dać znać, co o tych rzeczach myślicie i o tych rozmiarach. A ten z kolei jest fajny, bardzo fajny materiał. Ale na pewno nie do tego stanika, bo raz, że się odznacza, a dwa, czarny przebija. Jednak to jest taki bardzo cieniutki materiał, gdzie tak jak widać czarne przebija. A tak rozmiarowo, długość rękawów, wszystko ok. Fajny materiał, nic mnie tu nie gryzie. Taki przyjemny w dotyku. Tak więc tylko inny stanik i będzie ok.